Najbogatszy człowiek Moose County spadł ze swojego antycznego roweru w samym środku lata. Jeszcze 2 miesiące wcześniej nikomu nie przyszłoby do głowy, żeby nazwać go wpływową osobistością. Był tylko nisko opłacanym felietonistą pracującym dla jednej z wielkich gazet Środkowego Zachodu, słynącej z podtytułów pisanych czcionką w wysokości 24 punktów typograficznych i niskich pensji płaconych swym dziennikarzom. Jak przystało na oszczędnego kawalera, mieszkał w jednopokojowym, umeblowanym mieszkaniu i spłacał raty za używany samochód. Był właścicielem maszyny do pisania mającej już 50 lat, której klawisz Shift był uszkodzony. Jego biblioteka zaś składała się z dość przypadkowych tytułów kupowanych po 25 centów na wyprzedażach książek z drugiej ręki. Jego garderoba mieściła się bez trudu w dwóch walizkach. Cała ta sytuacja w zupełności mu odpowiadała. Jedyną ekstrawagancją Jima Qwillerana były dwa wspaniałe syjamskie koty, które wyniośle gardziły zwykłą kocią karmą, skłaniając się zamiast tego raczej do przysmaków takich jak polędwica wołowa, homar i ostrygi. I to ostatnie rzecz jasna tylko we właściwym sezonie. Miały nie tylko arystokratyczne nawyki i epikurejskie apetyty. Koko obdarzony był ponadto niezwykłą intuicją. Dzięki opowieściom o jego zdolnościach postrzegania pozazmysłowego stał się prawdziwą legendą redakcji Daily Flexion i klubu prasowego. Choć poza tym zamkniętym kręgiem profesjonalistów nikt nie wspominał o jego paranormalnych talentach. Aż nagle dosłownie z dnia na dzień Qwilleran został multimilionerem. Nie musiał nawet kupować losu na loterię. Został jedynym spadkobiercą ogromnej fortuny. Gdy dotarła do niego ta zdumiewająca wiadomość, Qwilleran wraz ze swoimi kocimi towarzyszami spędzał wakacje w Moose County, na północnym skraju stanu. Zatrzymali się w chatce nad jeziorem niedaleko uzdrowiska Mooseville. Gdy tylko nieco ochłonął, złożył wymówienie z redakcji The Reflection i zaczął przygotowywać się do przeprowadzki z zamiarem osiedlenia się w Pickaxe City, stolicy okręgu odległej o 30 mil od Mooseville. Wpierw jednak musiał uporządkować swoje sprawy w redakcji, pożegnać się z kolegami i zjeść na do widzenia lunch z Archem Rickerem. Obaj panowie weszli do klubu prasowego, ocierając czoła i skarżąc się na upał. A były to dopiero pierwsze gorące dni tego roku. Będzie mi brakować ciebie i reszty ferajny, rzekł Qwilleran, ale za tymi upałami wcale nie będę tęsknić. Na ratuszu jest 35 stopni. Można by usmażyć jajka na płytach chodnikowych, zauważył Arch. W Moose County zawsze wieje przyjemny wietrzyk. Nawet nie trzeba klimatyzacji. Może to i prawda, ale jak zamierzasz wytrzymać 400 mil od najbliższego ośrodka cywilizacji? Chcesz przez to powiedzieć, że dzisiejsze miasta są ośrodkiem cywilizacji? Quill, spędziłeś niecały miesiąc w tej północnej głuszy, a już zaczynasz przemawiać niczym farmer hodujący owce, stwierdził Arch. Dobra, niech ci będzie. Sformułuję to pytanie inaczej. Jak zamierzasz wytrzymać 400 mil od najbliższego klubu prasowego?
No sam nie wiem, przyznał Qwilleran. Ale takie są warunki postawione w testamencie panny Klinkenschöen. Mam spędzić w Moose County 5 lat, w przeciwnym razie stracę spadek. W klubie, gdzie klimatyzacja nie cieszyła się bynajmniej najlepszym zdrowiem, zamówili kanapki z puszkową wołowiną oraz gin i tonik dla Rickera, a dla Qwillerana mrożoną herbatę. A gdybyś zrezygnował z tego spadku, ciągnął Ricker, kto go dostanie? Jakaś instytucja z New Jersey. Nie będę ukrywał, Arch, że to była dla mnie trudna decyzja. Wcale nie byłem pewien, czy mam ochotę rzucać pracę w porządnej gazecie. Choćbym miał dostać za to nie wiadomo ile pieniędzy. Quill, jesteś człowiekiem wyjątkowym. Powiedziałbym wręcz, że pomylonym. Nikt normalny nie odrzuciłby tylu milionów. Przecież mnie znasz, Arch. Lubię pracować. Lubię być dziennikarzem i lubię kluby prasowe. Nigdy nie trzeba mi było do szczęścia dużo forsy. A zawsze uważałem, że nadmiar dobytku stanowi zbędne obciążenie. Jeszcze nie wiem, czy potrafię czuć się swobodnie, mając pieniądze. To znaczy naprawdę duże pieniądze. Postaraj się, poradził mu Ricker. Daj z siebie wszystko i nie zniechęcaj się początkowymi niepowodzeniami. A jakiż to dobytek ma stać ci się kulą u nogi? Jakieś skomplikowane inwestycje. Biurowce i hotele na wschodnim wybrzeżu. Kilka centrów handlowych. Ziemia w Moose County. Połowa głównej ulicy w Pickaxe. A także rezydencja Klinkenschöenów w Pickaxe i chata z Bali w Mooseville, gdzie spędziłem wakacje. No to masz pecha. Zdajesz sobie sprawę, że będę potrzebował dużo ludzi, którzy będą się tym wszystkim zajmowali, sprzątali i opiekowali? Ogrodników, strażników i przypuszczalnie sekretarki. Nie mówiąc już o księgowym, doradcy finansowym, adwokatach i firmie zarządzającej nieruchomościami. To nie w moim stylu. A oni będą chcieli, żebym wstąpił do country clubu i nosił garnitury szyte na miarę. Jakoś się o ciebie nie boję, Quill. Zawsze pozostaniesz sobą. Człowiek przekonany o tym, że jego kot ma zdolności paranormalne, nigdy nie nagnie się do konwenansów. Tu jest musztarda. Chcesz chrzanu? Qwilleran mruknął coś pod nosem i wyciskając musztardę napisał wielki znak zapytania na swojej wołowinie. Nigdy nie będziesz nikim innym niż jesteś, Quill. Ciągnął dalej Ricker. Czyli sympatycznym abnegatem. Czy zdajesz sobie sprawę, że wszystkie twoje krawaty są pogryzione przez mole? Tak się składa, że lubię moje krawaty, zaprotestował Qwilleran. Wszystkie zostały utkane w Szkocji i wcale nie są zjedzone przez mole. Zanim zamieszkała z nami Yum Yum, Koko był nieco sfrustrowany i nabrał wówczas upodobania do gryzienia wełny. To twoje siamczyki to para. Myślałem, że są wysterylizowane. Owszem, ale koty siamskie tak czy inaczej bardzo potrzebują towarzystwa. W przeciwnym razie stają się neurotyczne i zaczynają wyczyniać dziwne rzeczy. W tej chwili przy ich stoliku zatrzymało się dwóch fotografów z Flexion, by użalić się nad losem Qwillerana. Człowieku, czy wiesz, co cię czeka tam na północy? Rzekł jeden z nich. Moose County to obszar o niskim wskaźniku przestępczości. Nic nie szkodzi, odparł Qwilleran. Od czasu do czasu sprowadzają sobie kogoś od nas, żeby tamtejszym gliniarzom za bardzo się nie nudziło.
Dawno już się przyzwyczaił do docinków dotyczących jego zainteresowań przestępczością. Wszyscy w branży wiedzieli, że pomógł policji rozwiązać kilka spraw, przy czym dodać należy, że najważniejsze tropy i poszlaki wywęszył Koko. Qwilleran znów zajął się swoją kanapką, a Ricker wypytywał go dalej. Ilu ludzi mieszka w Pickaxe? 3000, do tego 4000 półciężarówek. W mieście na jednym skrzyżowaniu jest nawet sygnalizacja świetlna. Ponadto mamy tam 14 kiepskich restauracji, XIX-wieczną gazetę i więcej kościołów niż barów. Mógłbyś otworzyć dobrą restaurację i założyć własną gazetę. Teraz, kiedy masz forsę? Nie, dzięki. Zamierzam napisać książkę. A czy jest tam ktoś, z kim można pogadać? Owszem. Wbrew twoim przypuszczeniom mieszkają tam nie tylko hodowcy owiec. Podczas wakacji poznałem kilku nauczycieli, pewnego inżyniera i ładną blondynkę pracującą na poczcie, która niestety jest zamężna, oraz parę adwokatów, brata i siostrę, oboje z dużą klasą. No jest jeszcze ta młoda pani doktor, z którą zacząłem się spotykać. Ma takie zielone oczy i takie długie rzęsy, jakich w życiu nie widziałeś. Chyba mam u niej pewne szanse, o ile prawidłowo odczytuję dawane mi sygnały. I jak to się dzieje, że twoje kobiety zawsze są od ciebie o połowę młodsze? Pewnie pociągają je te ogromne wąsiska. Qwilleran odruchowo przygładził zarost. Doktor Melinda Goodwinter, to brzmi całkiem nieźle. Trochę jak imię i nazwisko jakiejś postaci z telewizyjnego serialu. Goodwinter to bardzo znaczące nazwisko w Moose County. W spisie telefonów zajmują aż pół strony, a to nie byle co, bo cała książka telefoniczna liczy sobie stron 14. Jest to ród wywodzący się z czasów, kiedy zbijano fortuny na kopalniach. A na czym zarabia teraz? Teraz okręg żyje z rybołówstwa i turystyki, w niewielkim stopniu z rolnictwa. Jest tam też trochę lekkiego przemysłu. Przez chwilę Ricker przeżuwał swoją kanapkę w ponurym milczeniu. Stracił właśnie swojego najlepszego dziennikarza i kumpla, z którym chodził na lunche. No co będzie, jeżeli tam się przeprowadzisz, ale rozmyślisz się przed upływem 5 lat? Co wtedy się stanie? No wszystko dostaną ci z New Jersey. Przez 5 lat cały majątek jest pod tymczasowym zarządem, ja zaś przez ten czas otrzymuję tylko odsetki. To znaczy, po opłaceniu podatków rocznie ponad milion. Ricker zakrztusił się piklowanym ogórkiem. No, jakoś z tego wyżyjesz. Musicie wpaść do mnie z Rosie na tydzień czy dwa. Świeże powietrze, cisza i spokój, bezpieczna okolica. Wiesz, w Pickaxe nikt nikogo nie napada na ulicy i nie ma tam psychopatycznych morderców. Skinął na kelnerkę, prosząc o rachunek. Tylko nie spodziewaj się, że zapłacę za twój lunch. Nie dostałem z tego spadku jeszcze ani centa. Nie, nie, nie zdążę już wypić kawy. Muszę jechać na lotnisko. I jak długo tam się leci? Całą wieczność. Trzeba przesiadać się 2 razy. A do samego Pickaxe latają tylko małe jednosilnikowe samoloty, które zabierają na pokład zaledwie kilka osób.
Uścisnął jeszcze pośpiesznie dłonie kilku znajomym z klubu, nie obyło się też bez poklepywania po plecach. Następnie Qwilleranowi wręczono całkiem pokaźnych rozmiarów torbę z wałówką w prezencie od kucharzy i dziennikarz głośno powiedział wszystkim obecnym do widzenia. Nie bez żalu. Jego samolot wystartował o 3:00. Podczas lotu Qwilleran rozmyślał o pożegnalnej rozmowie z Archem Rickerem. Przyjaźnili się od bardzo, bardzo dawna i często rozumieli się bez słów. Tego dnia Arch był wyjątkowo przygnębiony. Zazwyczaj redaktor nie przejmował się niczym i do wszystkiego podchodził z dystansem, jak przystało na dziennikarskiego wygę, nie stroniąc od dobrodusznego humoru. Dzisiaj jednak wyraźnie coś go trapiło. Qwilleran czuł, że nie chodziło tu tylko o jego wyjazd na północ. Podczas lotu nie wydarzyło się nic ciekawego. Maszyna wylądowała gładko, a na dawnym pastwisku, które służyło obecnie jako długoterminowy parking lotniska, samochód Qwillerana czekał na niego tam, gdzie go zostawił. Nikt nie pociął opon i nie włamał się przy użyciu łomu do bagażnika. Jadąc z lotniska spoglądał na mijające go pojazdy. Jak przystało na Moose County, półciężarówek często przystosowanej do jazdy w terenie było co najmniej 2 razy więcej niż zwykłych samochodów osobowych. Temperatura była idealna. Cieszył się, że uciekł od upałów wielkomiejskiego zgiełku. Jednak gdy dojeżdżał już do Mooseville, dobrze znany niepokój zaczął dawać mu się we znaki. Co też mogło zdarzyć się pod jego nieobecność? Zostawił Koko i Yum Yum samych w chacie nad jeziorem. 2 razy dziennie miała tam zaglądać pewna pani, by je karmić i dawać świeżą wodę do picia, a także trochę z nimi porozmawiać. Jednak czy tej kobiecie można ufać? A co, jeśli złamała nogę i nie mogła przyjść? Czy kotom wystarczy wody? I jak długo mogą żyć bez jedzenia? A jeśli przez niedopatrzenie wypuściła je z chaty, a one uciekły? Koko i Yum Yum były kotami domowymi, miejskimi. Miały raczej niewielkie szanse na przeżycie w naturze. Czy potrafiłyby obronić się przed drapieżnikiem, sową albo jastrzębiem? Kto wie, może w tych lasach są wilki. Koko walczyłby do upadłego, na śmierć i życie, ale maleńka Yum Yum jest przecież taka delikatna, taka bezradna. Tak więc drzwi domku letniskowego Qwilleran otworzył bardzo zdenerwowany i niespokojny. Koty były w domu, całe i zdrowe. Siedziały na dywaniku przed kominkiem, tyłem do siebie, niczym podpórki na książki po obu stronach półki. Sprawiały wrażenie zadowolonych z życia, a w dodatku wyraźnie przytyły. Wy bestie, zawołał. Jak ją namówiłyście, żeby dawała wam więcej niż trzeba? Jesteście winne grzechu obżarstwa. Był lipiec i mocne popołudniowe słońce wpadało przez okna chaty, rozświetlając kocie futra i tworząc wokół winnych poświatę na kształt całkiem niezasłużonej aureoli. Pozycja obu kotów wyrażała niewzruszoną pewność siebie. Brązowe uszy sterczały ku górze, nadając wyzywający wyraz ich pyszczkom, brązowym maseczkom, z których spoglądały na niego nieprzeniknione błękitne oczy. Kto ośmiela się krytykować postępowanie ich królewskich mości? To zakrawa na zniewagę kociego majestatu.
Wcale nie czuję się onieśmielony, ani trochę, powiedział. Więc darujcie sobie ten wyniosły wyraz twarzy oboje. Mam dla was wiadomość, moje zwierzaki. Jutro rano przeprowadzamy się do Pickaxe. Oba koty syjamskie były gorącymi zwolennikami utrzymania status quo i zdecydowanie nie lubiły zmieniać adresu. Tym niemniej wczesnym rankiem następnego dnia Qwilleran zdołał zapakować je oraz ich dobytek do samochodu i dowieźć do odległej o 30 mil w głąb lądu rezydencji Klinkenschöenów. Podczas wyprawy tej towarzyszył mu nieustający protest, z częstotliwością około 40 wrzasków na kilometr. Historyczna rezydencja K, jak nazywali ją w skrócie miejscowi, położona była przy Pickaxe Circle, będącej odnogą Main Street, okalającą niewielki park. W pobliżu wznosiły się dwa kościoły, sąd okręgowy i miejska biblioteka. Jednak żaden z tych budynków nie miał w sobie tego dostojeństwa, co stuletnia budowla, siedziba rodu Klinkenschöenów. Wielka kanciasta o solidnym wyglądzie, zbudowana z kamienia, królowała pośród schludnie przystrzyżonych trawników. Do frontowego wejścia prowadził kolisty podjazd. Od tyłu inny podjazd wiódł do znajdującej się tam starej wozowni, również zbudowanej z kamienia polnego połyskującego w słońcu kryształkami kwarcu. Qwilleran zajechał pod swój nowy dom właśnie z tej strony. Wiedział, że zgodnie ze zwyczajem panującym w tym mieście, w którym nie obawiano się złodziei, drzwi kuchenne będą otwarte. Czym prędzej zaniósł oboje wyrywające się gwałtownie podopiecznych do wielkiej kuchni. Ułożył ich błękitną poduszkę na lodówce i wytłumaczył im, że teraz woda pitna oraz kuweta znajdować się będzie w sąsiadującej z kuchnią pralni. Polecił im, by były grzeczne, zamknął jedne i drugie drzwi kuchenne, a potem wniósł resztę bagaży, spoglądając co chwilę na zegarek. Obie walizki powędrowały na górę, przybory do pisania zaś, wliczając w to antyczną maszynę do pisania oraz ważący ponad 6 kilo słownik o mocno zniszczonej okładce, rozłożył na stole w bibliotece. Już przedtem Qwilleran był pod wrażeniem bogatego wyposażenia domostwa, lecz teraz spoglądał na nie okiem właściciela. Wysoka sień ze wspaniałymi schodami, sala jadalna mogąca pomieścić 16 osób. Salon z dwoma kominkami, dwoma wielkimi kryształowymi kandelabrami i imponujących rozmiarów stary fortepian, oszklona z trzech stron oranżeria. Przyszło mu do głowy, że ogrzanie tego wszystkiego zimą musi kosztować majątek. Dokładnie o umówionej godzinie zadźwięczał dzwonek u drzwi, oznajmiając przybycie przedstawicieli kancelarii prawniczej Goodwinter and Goodwinter, działającej już od trzech pokoleń. Obecnie prowadził ją Aleksander Goodwinter i jego siostra Penelope. Oboje mieli prawdopodobnie po 30 kilka lat, jednak ich sztywny, formalny sposób bycia sprawiał, że wyglądali na starszych. Jak wszyscy Goodwinterowie mieli patrycjuszowskie rysy, jasne włosy. Przy tym jak na Pickaxe, gdzie zazwyczaj noszono dżinsy, t-shirty i czapki z daszkiem, byli zaskakująco elegancko ubrani. Dopiero co przyjechałem, powiadomił ich Qwilleran. O teraz jesteśmy już mieszkańcami Pickaxe. Przyleciałem z nizin zeszłej nocy. Mianem nizin określano w Pickaxe zurbanizowaną południową część stanu.
Miło mi powitać pana w Moose County, rzekł Aleksander Goodwinter wielce oficjalnym tonem. Jestem też przekonany, że przemawiam w imieniu całej tutejszej społeczności. Obierając bezzwłocznie nasze miasto na swą siedzibę, wyświadcza nam pan wielką przysługę. Pańska obecność wpłynie pozytywnie na publiczną opinię dotyczącą ostatniej woli panny Klinkenschöen, która jak dotąd nie była zbyt przychylna. Pragniemy wyrazić wdzięczność za podjęcie tej trafnej decyzji. No, cała przyjemność po mojej stronie, odpowiedział Qwilleran. Może wejdziemy do biblioteki, żeby porozmawiać. Chwileczkę. Aleksander uniósł dłoń, powstrzymując go. Celem naszych odwiedzin, ciągnął tym samym tonem, jest po prostu zapewnić, by pańskie przenosiny przebiegły w jak najwygodniejszy sposób. Ku memu ubolewaniu muszę pana opuścić. Spieszę się na samolot do Waszyngtonu. Zostawiam jednak pana w dobrych rękach mojej siostry i wspólniczki. Takie postawienie sprawy jak najbardziej Qwilleranowi odpowiadało. Wspólniczka Aleksandra była dla niego fascynującą zagadką. Była pełna wdzięku, ale wdzięku wyniosłego na dystans. Miała olśniewający uśmiech i urocze dołeczki w policzkach. Jednak zaletami tymi posługiwała się jedynie w kwestiach dotyczących interesów. A jednak kiedyś zdarzyło mu się ją widzieć w zupełnie innym, swobodniejszym nastroju. Penelope budziła jego ciekawość, jako osoba niełatwa do rozszyfrowania stanowiła wyzwanie. Na pożegnanie Aleksander oznajmił jeszcze. Po moim powrocie musi pan koniecznie zjeść z nami obiad w klubie. Być może pozwoli pan również, że polecę panu swego fryzjera, krawca i jubilera. Zerknął na znoszony sweter i nieprzestrzyżone wąsy swego klienta. Tak naprawdę, powiedział Qwilleran, potrzebuję weterynarza. Chodzi o zastrzyki prewencyjne i profilaktykę dentystyczną. A tak, oczywiście, zapewnił go prawnik. Odjechał na lotnisko, a Qwilleran zaprosił Penelope do biblioteki, po drodze z przyjemnością wdychając zapach jej perfum, subtelnie kobiecych, a zarazem licujących z jej profesjonalną powagą. Zwrócił też uwagę na jedwabny letni kostium, doskonale skrojony. Miała figurę modelki. Zaczął zastanawiać się, co taka kobieta robi w tej zapadłej dziurze, grzebiąc się w prawnych szpargałach. Postanowił sobie, że z czasem wyjaśni tę kwestię. W bibliotece ciepłe kolory dywanów z Buchary, skórzane fotele i tysiące książek tworzyły przytulny nastrój. Prawniczka siadła na obitej krwisto-czerwoną skórą sofie, a gdy Qwilleran zajął miejsce obok niej, szybko postawiła między nimi swoją teczkę. To miejsce powinno pana zainspirować do pracy literackiej, zauważyła, spoglądając na półki z książkami oraz popiersia Szekspira i Homera. Naprawdę używa pan tej maszyny do pisania. Może warto by pomyśleć o kupnie komputera, panie Qwilleran. Jako osobnik z natury oszczędny nie znosił, gdy ktoś doradzał mu, co ma zrobić z własnymi pieniędzmi. Jednak tym razem jego irytację złagodził piękny uśmiech Penelopy. Potem zaś zmarszczyła brwi na widok wielkiej księgi o zszarganej okładce. Nowy słownik też by się panu przydał. Ten pański chyba używany jest już od bardzo dawna.
Tak się składa, że pełni on funkcję drapaka dla kotów, wyjaśnił Qwilleran. Nie ma nic lepszego od trzeciego, rozszerzonego wydania słownika, jeśli chodzi o ścieranie pazurków. Prawniczka przez moment utraciła zawodową pewność siebie, dopiero po chwili na jej twarz powrócił profesjonalny uśmiech. Otworzyła teczkę. Głównym powodem naszego dzisiejszego spotkania, panie Qwilleran, jest konieczność omówienia ustaleń finansowych. Punkt pierwszy. Co prawda postępowanie spadkowe potrwa jeszcze przez rok albo i dłużej, ale zrobimy wszystko, co w naszej mocy, by przyspieszyć uwierzytelnienie testamentu. Tymczasem wszelkimi wydatkami związanymi z utrzymaniem domu, wypłatą wynagrodzeń dla pracowników, mediami, podatkami, ubezpieczeniem i temu podobnymi zajmie się nasza kancelaria. Rachunki przychodzić będą bezpośrednio do nas, co oszczędzi panu wielu niewygód. Punkt drugi. Był pan tak uprzejmy, że zerwał pan swoje powiązania z The Reflection i od razu zamieszkał pan tutaj, tym samym odcinając sobie źródło dochodów. Wobec zaistniałej sytuacji ustaliliśmy z bankiem, że na pański rachunek wpływać będzie kilka tysięcy miesięcznie. To znaczy do momentu, kiedy zakończy się postępowanie spadkowe, bo potem wpływać będą znacznie większe sumy. Szczegóły dotyczące tego konta możemy ustalić z panem Fitchem, przedstawicielem zarządu powierniczego ze strony banku. Gdyby potrzebował pan nowego samochodu, również on będzie mógł się tym zająć. Czy odpowiada to panu, panie Qwilleran? Brzmi to całkiem rozsądnie, stwierdził niedbałym tonem. Punkt trzeci. Nasze biuro zajmuje się utrzymaniem domu i ogrodu. Będzie pan jednak potrzebował gospodyni i dochodzącej służby, a doboru tego typu personelu powinien pan dokonać osobiście. Nasza sekretarka z przyjemnością przyśle do pana osoby zainteresowane podjęciem tej pracy. Qwilleran siedział naprzeciw drzwi. Ku swemu zdumieniu w pewnej chwili ujrzał kota przemaszerowującego obok drzwi biblioteki z wysoko zadartym ogonem, w sobie tylko wiadomym celu zmierzającego dokądś zdecydowanym krokiem. Zamknął przecież oba zwierzaki w kuchni, a jednak Koko bez trudu udało się otworzyć drzwi i zabrał się do zwiedzania budynku. Punkt czwarty. Służbówki wozowni popadły w ruinę i trzeba je odnowić. Oczywiście koszty pokryje zarząd z masy spadkowej. Czy zgodzi się pan, żeby renowację zaplanowała nasza projektantka wnętrz? Tak, nie ma nic przeciwko temu. Przystał na tę propozycję Qwilleran. W myślach dokonywał inwentaryzacji znajdującej się w domu kruchych i tłukliwych przedmiotów. W każdej chwili spodziewał się usłyszeć głośny trzask. Ma pan jakieś pytania, panie Qwilleran? Czy możemy coś dla pana zrobić? Tak, panno Goodwinter, rzekł, odwracając myśli od grożącej katastrofy. Chciałbym postawić sprawę jasno. Punkt pierwszy. Nie trzeba mi bardzo wielu pieniędzy. Nie chcę jachtu ani prywatnego odrzutowca. Nie interesują mnie kruczki prawne ani szczegóły rozliczeń finansowych. Pragnę tylko móc spokojnie pisać i żeby w miarę możności mi w tym nie przeszkadzano. Prawniczka przyglądała się z ostrożnym niedowierzaniem. Punkt drugi, panno Goodwinter.
Kiedy zakończy się postępowanie spadkowe, chciałbym powołać do życia Fundację Klinkenschöenów, która zajmie się dystrybucją nadliczbowych dochodów na terenie Moose County. Organizacje oraz osoby indywidualne będą mogły ubiegać się o subwencje, stypendia, kredyty dopomagające w rozwoju firmy itd. Wie pani, co mam na myśli. O, panie Qwilleran, cóż za niewiarygodna szczodrość! Zakrzyknęła prawniczka. I co za doskonały pomysł! Nie muszę mówić, jak wiele to znaczy dla morali i perspektyw rozwoju ekonomicznego Moose County. Co więcej, uciszy pan w ten sposób tych, którzy spodziewali się legatów i spotkało ich rozczarowanie. Czy możemy od razu powiadomić gazetę o pańskich zamysłach? Ależ proszę bardzo. Jeśli chodzi o szczegóły, liczę na waszą kancelarię. Moglibyśmy zacząć od basenu olimpijskiego dla liceum. Wiem też, że miłośnicy nurkowania potrzebują wsparcia przy tworzeniu rezerwatu wodnego. A biblioteka miejska nie otrzyma ani jednej nowej książki mniej więcej od czasu pierwszego wydania Przeminęło z wiatrem. Kiedy Alex wróci z Waszyngtonu, pańska wspaniałomyślna propozycja znajdzie się na samym szczycie naszej listy spraw do załatwienia. Zadzwonię do niego jeszcze dzisiaj, by przekazać mu tę dobrą wiadomość. Możemy więc przejść do punktu trzeciego. Ucieszył się Qwilleran. Czy zje pani dziś ze mną lunch? Dziękuję, panie Qwilleran. Byłoby mi niezwykle miło. Niestety jednak jestem już umówiona. Olśniewający uśmiech natychmiast zniknął z jej ust. To może na kolację któregoś innego wieczoru w tym tygodniu. Z przyjemnością przyjęłabym to zaproszenie, ale kiedy Aleksa nie ma w mieście, pracuję do późnych godzin wieczornych. Wie pan, muszę wykonać pracę za siebie i za niego. Może innym razem. Na jej słowa nałożyły się nagle dźwięki muzyki dobiegające z salonu. Kilka czystych nutek odegranych na starym fortepianie. Kto to gra? Spytała ostrym tonem. Jeden z moich kotów, wyjaśnił rozbawiony Qwilleran. Na razie używa tylko białych klawiszy. Kiedy odkryje czarne, to dopiero będzie zabawa. Prawniczka spoglądała na niego podejrzliwie. Harmonijny dźwięk nie zaskoczył Qwillerana. Wiedział, że Koko nigdy nie skoczyłby na klawiaturę, wydając przy tym kakofoniczny łoskot. Na coś takiego mógł sobie pozwolić tylko zwykły kot. Nie. Koko stanął tylnymi łapkami na stołeczku i wyciągnął się, by sięgnąć klawiszy, naciskając kilka z nich na próbę miękką, aksamitną łapką. Zaspokoił ciekawość, zeskoczył i udał się na dalsze zwiedzanie domu. Koko odegrał 4 nuty. G, C, E, G. Qwilleran znał nuty, ponieważ jako chłopiec został zmuszony do lekcji gry na pianinie, choć zdecydowanie wolałby w tym czasie ćwiczyć uderzenie kijem baseballowym. Rozpoznał melodyjkę jako początkową frazę piosenki A Bicycle Built for Two. Ten popis fortepianowy przypomina mi o punkcie czwartym. Zwrócił się do prawniczki. Drzwi w tym domu są tak stare, że nie można ich porządnie zamknąć. Ja zaś chciałbym móc w razie potrzeby umieścić bezpiecznie oba koty syjamskie w kuchni.
Nie ma problemu, panie Qwilleran, odparła. Prześlemy Bircha Trevelyana, który dokona niezbędnych napraw. Przekona się pan, że to znakomity fachowiec. Trzeba tylko wykazać się niejaką cierpliwością, bo wiele bardziej lubi łowić ryby niż pracować. Jeszcze jedno, panno Goodwinter. Wiem, że w Pickaxe nie jest przyjęte, by zamykać na klucz drzwi kuchenne, ale ten dom pełen jest wartościowych przedmiotów. Biorąc pod uwagę napływ turystów z nizin, nie sposób przewidzieć, kto tu będzie się kręcił i na jaki pomysł wpadnie. Uważam, że wy tutaj jesteście zbyt ufni. W tamtych drzwiach co prawda jest zamek, ale nie ma do niego klucza. Trzeba będzie zamontować nowy zamek, stwierdziła. Proszę omówić to z Birchem Trevelianem. Jeśli pojawi się jakiś inny problem tego rodzaju, proszę zwracać się do niego bez wahania. Po jej odejściu Qwilleran zastanawiał się, jaki był prawdziwy powód tego, że odrzuciła jego zaproszenie. Większość kobiet odnosiła się zazwyczaj do takich jego propozycji nader przychylnie. Przygładził wąsy, wspominając dawne sukcesy. Czy Penelope starała się utrzymać profesjonalny dystans wobec klienta? Umawiał się na kolację ze swoją lekarką. Czemu nie miałby nawiązać bliższych stosunków również ze swą prawniczką? Zastanawiał się też, dlaczego przesuwała językiem po wargach za każdym razem, gdy wspominała o tym Birczu, którego nazwisko natychmiast zapomniał. Rozejrzał się za kotami. Koko został w jadalni. Obwąchiwał właśnie króliki i bażanty wyrzeźbione na drzwiach wielkiego kredensu. Yum Yum przekradła się ostrożnie przez kuchnię i zwiedzała oranżerię, w której miała do dyspozycji małą dżunglę kauczukowców, poduszki na wiklinowych krzesłach oraz panoramiczny widok na park i ptaki fruwające pośród gałęzi drzew. Qwilleran uznał, że pora zwiedzić budynek, w którym niegdyś mieściły się stajnie i powozownia. Teraz przerobiono go na garaż dla 4 samochodów. Oprócz jego własnego samochodziku i limuzyny panny Klinkenschöen stał tam jeszcze zardzewiały rower ze sflaczałymi oponami. Ponadto zaś można było podziwiać kolekcję narzędzi ogrodniczych, których przeznaczenie było całkiem niezrozumiałe dla przybysza z betonowej miejskiej pustyni. Na górę wchodziło się po schodkach. Znajdowały się tam 2 mieszkania. W dawnych czasach, kiedy zatrudniano mnóstwo służby, mogły służyć 2 rodzinom. Na przykład w jednym mieszkaniu mógł mieszkać lokaj kucharka, a w drugim gospodyni i szofer. W pierwszym z nich odrapane ściany i zniszczone meble stanowiły żałosny kontrast wobec wspaniałości rezydencji. Natomiast w drugim... Tutaj natychmiast po wejściu do wewnątrz zmysł wzroku poraża istna feria kolorów. Ściany i sufit pokryte były graffiti we wszystkich barwach, jakie można dostać w sprayu. Gigantyczne kwiaty przypominające stokrotki pokrywały wszystkie płaszczyzny. Z nimi zaś splecione były serca, inicjały i wielkie litery love, miłość w nieortodoksyjnej pisowni.
Jarmarczne kolory były zarazem tak silną ekspresją osobowości kogoś, kto to wszystko namalował, że Qwilleran niemal spodziewał się, iż dawna mieszkanka zaraz wyjdzie spod prysznica. Jak mogła wyglądać? Roztrzepana blondynka. To od razu przyszło mu do głowy, ale odrzucił tę wizję jako anachroniczną. Z pewnością farbowała włosy na zielono i nie pokazywała się bez ekstrawaganckiego makijażu. Choć z drugiej strony trudno było sobie wyobrazić kogoś noszącego zielone włosy w Pickaxe, zwłaszcza jeśli ten ktoś pełnił obowiązki pokojówki w rezydencji K. Jak można było mieszkać pośród tak dzikich barw? A jednak wysprejowany fresk zdradzał niewątpliwy talent plastyczny. Pojawiające się na nim motywy wyraźnie zakomponowane były w przemyślany sposób, trochę jak turecki szal albo orientalny dywan. Qwilleran wiedział, że poprzednia właścicielka majątku zatrudniała tylko dozorcę. Więc kim była owa nieznana artystka? Jak dawno temu stworzyła te monstrualne stokrotki? Dotknął wąsów. Zawsze jeżyły się nieco, kiedy wpadł na coś znaczącego. Teraz zaś przypomniał sobie melodyjkę, którą Koko odegrał na fortepianie. Zanucił cztery nutki i przypomniały mu się słowa piosenki. Daisy, Daisy. Daisy, czyli stokrotka. Zdumiewający zbieg okoliczności. No właśnie, czy aby na pewno tylko zbieg okoliczności?